Wina i kara. Sędziego nie ma. Zebrał się sąd. Zaczną mnie sądzić. Jedna myśl stara się wykazać drugiej, że błądzi, błądzi. Zebrał się sąd. Jedno uczucie chce udowodnić drugiemu, że jest niedoskonałe, że krzywdę czyni. A kto jest tym sędzią? Kto wysłuchuje tego procesu sądowego? Ja sama. Ja sama. Wina, kara. Grzech w tle. Jaki grzech? Ja nie grzeszę. Wszystko we mnie mówi. To, co czynię, czynię jako człowiek, który się stara, który raz umie, potem trochę nie umie. Nie ma we mnie winy. Niczego złego nie zrobiłam. W danym momencie uznawałam, że czynię dobrze. Nie ma we mnie winy, no bo cóż takiego ja zrobiłam, skoro pracuję, o innych się troszczę, skoro uśmiecham się i robię porządki, skoro wypełniam swoje obowiązki, skoro troszczę się o siebie.
i o wszelkie moje relacje z innymi. Jaka wina? Co uczyniłam takiego, że powinnam czuć się winna? Kara. Jaka kara? Za co? Bohaterowie rodzą się na ziemi. Jestem też bohaterem. Wiedząc, co tu mnie czeka, że nie będzie łatwo, jednak postanowiłam przyjąć ludzkie wcielenie. Jaka kara? Rozmawiam z ludźmi. Starają się mi raz pomóc, raz przeszkodzić. Czasami jest mi smutno, gdy coś nie tak idzie. Czasami ludzie robią wszystko, żeby było mi smutno, bo chcą mi coś udowodnić. Jaka kara? Nie ma kary. Nie ma też przestępcy. Człowiek, który żyje w systemie wartości, który jest jasny, wszystkich dotyczący, chroniący życia, miłości, mądrości, rozwoju, jakże może być przestępcą? Patrzysz na ten świat, na ziemię, na niebo i myślisz sobie, czy ja przyszłam tutaj, by mnie ktoś karał? A jeśli tak, to za co? Urodziłam się tutaj, w pewnym środowisku. Ludzie wytworzyli przez lata, przez wieki jakieś procedury tutaj. Weszłam w te procedury. Staram się je zrozumieć, ale też i udoskonalić, bo trochę więcej od nich zaczynam rozumieć. Jaka kara? Kto ma prawo mnie karać, skoro nikogo nie krzywdzę, nikomu nic złego nie robię? Czy może ja sama w stosunku do siebie mam poczucie jakiejś winy? Nie. W decyzjach mojego życia przecież miłość mną kierowała. Serce mówiło, robisz dobrze, robisz dobrze. Mądrość podpowiadała, mądrze robisz, nawet jeśli nie zyskasz w obfitości dóbr tego świata, dobrze robisz, bo jesteś w zgodzie ze sobą, jesteś autentyczna, prawdziwa.
Kto mnie tu może ukarać? I ja sama siebie karzę? O, zapewne tak. Często w myślach wymierzam sobie karę, czegoś sobie zabronię, uznając, że coś jest poza moim zasięgiem możliwości, też karzę siebie. Karzę siebie, nie mając odwagi pójścia tam, gdzie jest cieplej, gdzie jest milej, gdzie jest lepiej. Karzę siebie, pozostając w miejscu tym jednym, nie ruszając się z niego, będąc w schemacie, uznając, że muszę ponieść karę człowieka z losem swoim pogodzonego. Karzę siebie, tęskniąc za pięknem i jednocześnie otaczając się tym, co piękna nie przypomina. Dlaczego siebie karzę? Czy ja jestem tym sędzią, który jakąś winę moją określa i wymyśla dla mnie jakąś karę? Czy takim sędzią jest życie, gdy jestem grzeczna, potulna, miła, da mi dobroci, a jeżeli będę harda, zmieniająca to, co jest, w coś innego, czy będzie mi rzucać pod nogi mojego życia jakieś ogromne kłody? Nie, nie, tak nie mogę myśleć. Nie, ja nie mogę siebie karać. Nie, nie mogę nawet podejrzewać, że moje życie to sędzia, który wyroki wydaje i przychylnych dla mnie nie chce wydawać. Nie mogę tak myśleć. Nie mogę. Nie mogę się sama karać, bo z jakiego powodu? Mam prawo mieć refleksję o tym, co było, co jest. Od siebie nawet wszelkie moje pomyłki oddalać, mówiąc, nie umiałam inaczej. Teraz umieć będę. Wyrzucam z siebie wszelkie myśli, wszelkie uczucia o winie i karze. Chcę żyć tutaj, w uśmiechu pogodności wewnętrznej, Z jakiego powodu mam zabrać sobie to, co dla mnie jest ukochane, upragnione, wspaniałe? Sędziego nie ma. Nie ma sędziego. Jest przyjaciel, ten głęboko we mnie będący. Moja głębia nie jest moim sędzią. Nie jest moim sędzią ani życie, ani ziemia, ani niebo. To wszystko to jest przestrzeń dobroci, po prostu dobroci. Jeżeli zacznę uznawać, że to, co dzieje się mi przeciw, to kara. Jeżeli będę się doszukiwać, jaką mam winę, że spotyka mnie tego rodzaju kara, wchodzę w bardzo pokrętne labirynty myślenia. Całe swoje życie będę sobie sama kreować, sobie sama budować, sobie sama opowiadać jako winę i karę. Na pewno będę doszukiwać się wtedy, że gdzieś jest wina i na pewno musi być za tę winę jakaś kara. A tutaj nagle jedno stwierdzenie. Sędziego nie ma, bo nie ma kogo sądzić. Są zdarzenia, jest życie. Wędrowcami jesteśmy. Idziemy duchem i ciałem przez ziemię. Obyśmy się tylko nie zatrzymywali w pół drogi. Sędziego nie ma. Uśmiechaj się. Przecież list masz pisać pełen pozytywów, buduj pozytywną energię. Wyrzuć z siebie, nawet wyrwij z siebie, jak drzewo z korzeniem. Stereotypy myślowe o winie i karze. O tym sędziu, który na pewno na ciebie patrzy, patrzeć będzie zawsze, okiem srogim, nieprzychylnym, surowością werdykty ogłasza. Nie ma takiego sędziego. Jest miłość. W niebie, na ziemi, w tobie, w twoim życiu, w twoim domu. Wszędzie. Ty właśnie z takim uczuciem chcesz rozmawiać. Akceptacja, nieakceptacja, lubienie wszystkiego i jednocześnie zachowanie prawa dokonywania wyboru. Wyzbywanie się słów, które przypinają łatkę tobie i komuś. Sędziego nie ma.
Nie ma kogo sądzić. Ludzie mają procesy myślowe. Odkrywają w sobie to, co jest aktualną prawdą, prawdą dawną, przeszłą, byłą. Odkrywają to, co jest mądrością teraz dla nich i co w nich jest mądrością, która kiedyś się sprawdzała. Odkrywają w sobie uczucia. Coraz bardziej rozumieją, o co w tych uczuciach chodzi. Co wcale nie znaczy, że jeśli wczoraj czegoś w sobie nie odkryli, to byli ubodzy. Nie, nie byli ubodzy. Po prostu nie powędrowali zbyt daleko. Wina i kara. Dobro i świat ciemny. Ciągle przeciwstawności. Od tych przeciwstawności można w sobie mieć niezły mętlik. Dogadaj się ze sobą. Postaw na piękną wizję siebie, świata, życia. To jest dopiero w energii lekarstwo dla człowieka, który wewnątrz siebie usycha. To jest dopiero napój istnienia, dzięki któremu żyje się godnie i długo. To jest dopiero prawdziwy świat. Czy innego nie ma? Nawet jeśli jest. Czy musisz patrzeć w tamtą stronę? Czy musisz ciągle siebie obarczać poczuciem winy, że odkrywasz to, co jest jasne? Nie. Tu też nie ma winy. Nie ma. Nikt nie jest winny. Nie jest winny ten, co widzi i ten, co nie widzi. Nie jest winny ten, co myśli mądrze i nie myśli mądrze. Nie jest winny ten, kto potrafi pięknie, głęboko kochać i ten, co kochać jeszcze nie umie. My nie mamy winy. I nie ma dla nas też kary. Jest wędrowanie, uczenie się. Wcześniej czy później ten i tamten coś zrozumie. Wcześniej czy później ten i tamten nauczy się kochać głęboko, to się przecież zdarzy. Kto by chciał rodzić się na ziemi? Tutaj, gdyby Trzeba byłoby tylko i wyłącznie być w poczuciu winy, w oczekiwaniu na taki albo inny wymiar jakiejś kary. Mądry na wyzwania życia patrzy jak na nagrodę, pomagają mu coś zrozumieć. Mądry na przestrzenie bez miłości patrzy jako na pola, które trzeba posiać, a nie od razu oczekiwać, że mają być tutaj złote łany. Coś trzeba zrobić, energię trzeba zasiać, energię trzeba budować, powodować, że ona będzie dalej, dalej, wciąż i wciąż wzrastała w swoją potęgę. Dlatego pozostawmy te rozważania o winie i karze. Ludzie się bawią w osądzanie w sądach sądu ludzkiego. Nie czynią tego doskonale, trzymają się przepisu. Życia nikt nie opisze przepisem żadnym. Dlatego głęboko w sobie, w swoim wnętrzu, w swoim sercu nie ustawiaj się w miejscu kogoś, kogo się osądza. Nie odgrywaj roli tego kogoś, kto dźwiga jakieś kary. Nie doszukuj się w sobie win kolejnych, następnych, a im więcej ich znajdziesz, to cieszysz się więcej. Nie. Dogadujesz się ze sobą. Człowieku wspaniały. Nie ma sędziego. Nie ma kogo sądzić. Wspierajmy się, byśmy nie wchodzili w labirynty winy i kary. Wspierajmy się, byśmy nie budowali dla siebie sądu bezdusznego. Czy nie przesadzam, myśląc o sobie, że nie mam winy, że niepotrzebne mi karanie? Nie przesadzam. Dzięki temu uświadamiam sobie, jakie piękne jest siebie nie osądzanie, o ile jednocześnie umiemy Odnajdywać w sobie to, co najlepsze. Najlepsze. Moja energia, świat moich myśli i uczuć, zaprzyjaźniona jest z ciałem moim. Chcemy zmieniać swoją naturę, wprowadzać w siebie nowy kod istnienia. Przeczesujemy myśli jak włosy. Przeczesujemy uczucia niemal jak włosy, by pozostał porządek w świecie mojego odczuwania, myślenia. Mówimy cały czas o konkretnym rodzaju energii. Energii, która ma w sobie mądrość, miłość, możliwość bycia wizjonerem. Mówimy o energii, która w tym, co do tej pory wymyślili ludzie, nie lubi się zanurzać. Pragnie odkryć coś nowego w sobie, dla siebie. Gdy ludzie oczekują na karę, po prostu się boją. Gdy mają poczucie, że nie uczynili nic złego, a straszy ich się karaniem, po prostu się boją. Gdy nic nie zrobili złego, a ktoś im mówi, że na pewno są winni, robi im się smutno. Mówimy o energii, która pragnie zachować swoją indywidualność. Czyżby na świecie wszyscy byli tacy wspaniali, bez kary i bez winy? Pracujemy nad dogadaniem się ze sobą, zatem przemawiamy do siebie jako do człowieka, który właśnie jest niezwykły. Po prostu niezwykły. Z kim mam się dogadać? Ze sobą. Z człowiekiem bez winy, z człowiekiem, który sam sobie nie wymierza kary, raczej stara się siebie zrozumieć. Chcemy być dla siebie nie sędzią, ale przyjacielem. Moja głębia chce, by mnie rozumiała i oczywiście ja też pragnę ją bardzo, bardzo rozumieć. Dogaduję się ze sobą, czyli dogadujesz się ze sobą. Sędziego nie ma i jesteś po prostu ty. Winy nie ma i jesteś po prostu ty. Kary nie ma i jesteś po prostu ty. Lubię ciebie. Lubię ciebie. Lubię ciebie.